Dzisiaj nauczymy się korzystać z auto layoutu w Figmie, bardzo potężnego narzędzia. Pamiętaj, żeby zostać do końca, bo pokażę Ci techniki, które zmieniają grę. Partnerem odcinka jest Just Join IT. Jeśli szukasz ofert z UX od najlepszych firm z branży IT, sprawdź link w opisie tego filmu. Będziemy inspirować się m.in. boksem ze storieskami z Instagrama, który wszyscy dobrze znacie, bo jesteście próżni i tam wrzucacie swoje fotki z siłowni. Dobrze, tak jak widzicie, ja mam już desktopowy frame, który posłuży mi jako plansza, na której będę działać. Zaczynamy od tego, żeby zrobić awatar oraz nazwę użytkownika. Awatar zrobimy za pomocą frame'a, który będzie mieć jakieś 64 na 64. Teraz dodam mu wypełnienie, żeby było w ogóle widać, co my z nim robimy. Kolor nie ma obecnie znaczenia, bo i tak wstawimy tam zdjęcie. Co ma natomiast znaczenie, to zaokrąglenie. Awatary powinny być okrągłe, więc dodajemy tutaj taką wartość, żeby całość była po prostu kółkiem. Biorę teraz narzędzie tekstowe i dodaję tutaj username. Tutaj będzie nasza nazwa użytkownika. Zwróćcie uwagę, że już mam odpowiednie wartości, 14 rozmiaru i 20 line heightu. Dodaję line height, ponieważ chcę mieć kontrolę nad wysokością tego obiektu. Jeśli nie wiesz, o czym mówię, sprawdź poprzednie odcinki Figmy od zera. Zaznaczam oba te elementy i wciskam Shift A, bądź wybieram tutaj plus przy pozycji Auto Layout. Tak jak widzicie, frame został utworzony na nowo z frame'em awatara i username'em w środku. Jest to frame auto layout, który możemy poznać po takiej ikonce. Kolejnym krokiem jest oczywiście zmiana nazwy tego frame'a. Nazwę ją item. Nazwy oczywiście nie mają dużego znaczenia dla nas w kontekście tego tutoriala, ale generalnie zachęcam Was wszystkich do nazywania odpowiednio warstw i obiektów. Chciałbym, żeby cały ten kontener item miał dokładnie 88 pikseli szerokości. I tak właśnie zrobiłem. Ale tak jak widzicie, wszystko jest dosunięte do prawej strony. To mi się nie podoba i to właśnie chcę zmienić i zrobię to w tym momencie za pomocą tego kwadratu tutaj, który ma 9 pozycji i te 9 pozycji pozwala nam dopasować to do miejsca, w którym chcemy, żeby następowało wyrównanie. Więc jeśli chcemy, żeby elementy w naszym frame'ie były dopasowane do lewej, to wybieramy jedną z tych trzech opcji. Jeśli chcemy, żeby były wyśrodkowane, wybieramy jedną z tych trzech opcji.
Dobra, zapomniałem powiedzieć jeszcze jednej ważnej rzeczy, mianowicie tak jak widzicie tutaj strzałkę w dół, oznacza to, że elementy, które są w kontenerze auto layoutu, dodałem tutaj parę kółek, to są po prostu kierowane właśnie w dół. Ale jeśli klikniemy sobie strzałkę w bok, no to te elementy będą po prostu Ustawione poziomo i będzie można to wszystko zmieniać tak samo, tylko że będą w inną stronę. Proste, proste. Dobra, wracamy.
Kolejnym krokiem, jaki zrobię, jest zaznaczenie właśnie obiektu username i zmiana jego tekstowego alignmentu na środek, ponieważ chcę, żeby wszystkie imiona, nazwiska i tak dalej, które tutaj wleję później, były wyśrodkowane, a nie żeby były wyrównane do lewej bądź prawej. Możecie też zauważyć, że jest dosyć spory odstęp pomiędzy awatarem a nazwą użytkownika i ten odstęp jest kontrolowany za pomocą tej wartości spacing between items. W tym momencie wynosi 23, ale ja bym chciał, żeby wynosił zdecydowanie mniej. Mogę to zrobić, wpisując tutaj liczbę, na przykład 8, albo mogę też wsadzić po prostu myszkę tutaj pomiędzy te obiekty i kontrolować to za pomocą kliknięcia i przeciągania. Zobaczmy, jak będzie wyglądało z 4. Wygląda nieźle. Ok, kolejna istotna kwestia to jest sizing, który możemy kontrolować na kilka sposobów. Cały ten nasz container item, ten cały komponent, zaraz <laughs> zrobimy z niego komponent, ma 88 pikseli, a ile ma username? Username ma, moi drodzy, 68, bo tyle mniej więcej zajmują te litery tutaj, ale ja tutaj będę wklejać dłuższe nazwy i dlatego chcę, żeby to było zawsze szersze, na 100% szerokości tego kontenera. Tutaj mam taką kontrolkę, która pozwala mi zmienić resizing i właśnie wybiorę opcję Fill Container, która automatycznie rozciągnie to do całej szerokości kontenera. Zauważmy, że jeśli zmienię teraz rozmiar item i zrobię, żeby był szerszy, to username też jest szerszy. Gwoli ścisłości wyjaśnijmy sobie te trzy opcje. Fixed width to jest opcja stałej szerokości, którą mogę po prostu sobie wpisać z palca. To może być 20 i tyle będzie zawsze. Hug contents to jest wartość, która będzie zawsze próbowała po prostu ścisnąć tę szerokość do maksymalnej potrzeby, bądź minimalnej potrzeby, może raczej tak powinienem powiedzieć, tego elementu, czyli tyle, żeby zmieściło się po prostu username bez łamania linii w tym momencie. Tak w najprostszych słowach. Natomiast fill container to jest właśnie to, co ja chcę tutaj mieć, czyli opcja, która rozciągnie nam to do granic możliwości. Ok, zaznaczamy w takim razie cały item i robię z tego komponent. Ok, teraz pozostało mi już tylko sklonować go kilka razy, a dokładnie w moim przypadku będzie to 5 razy. One są tutaj na ten moment losowo rozrzucone i chciałbym, żeby pojawiły się też tutaj twarze, więc zaznaczam sobie dokładnie te tutaj wszystkie awatarki w ten sposób i wybiorę sobie wtyczkę, która nazywa się Content Reel. To nie dotyczy <laughs> stricte auto layoutu, ale pokażę Wam, jak fajnie można to zrobić. Wybieram sobie opcję Image i zrobimy sobie tutaj awatary, które nam udostępnił Przemek Górczyk, którego pozdrawiam serdecznie. No i widzimy, że zostały wlane te obrazki. To samo zrobimy z username'ami. Zaznaczyłem je sobie wszystkie, wybieramy tekst i Weźmiemy sobie tutaj jedną z tych opcji, na przykład imiona. Co prawda nie są dopasowane do płci, ale teraz wszystko jest płynne, więc to nie powinien być duży problem. Kolejnym krokiem będzie zaznaczenie wszystkich tych elementów i zamknięcie ich w jeszcze kolejnym autolayoutie. Zrobimy sobie z tego taki kontenerek, jak jest na desktopowej wersji Instagrama na przykład. Oczywiście zaznaczone elementy kolejno mogę zamknąć w autolayoutie za pomocą tutaj tego plusa albo wciśnięcia Shift i A. No więc tutaj pojawia się frame 1, zmieniam mu nazwę na container i to mi się podoba. Tak jak możemy zauważyć, auto layout uznał, że odstęp pomiędzy elementami będzie w tym momencie wynosić 20. To oczywiście możemy zmieniać, jak nam się żywnie podoba. Żeby nasz kontener bardziej przypominał kontener, dodamy mu stroke, czyli obrys. Zrobimy, żeby był całkiem szary, ale jednak dość widoczny i widzimy, że przylega idealnie do krawędzi praktycznie tego, co jest na górze i tego, co jest na dole, co oczywiście chcielibyśmy zmienić. Dlatego dodam sobie tutaj padding. Padding, moi drodzy, to jest właśnie odstęp pomiędzy treścią a granicami obiektu. Mamy tutaj dwie opcje dodania paddingu: padding horyzontalny i padding wertykalny, czyli poziomy i pionowy. Poziomego dodam sobie w tym momencie 12, 12 z każdej strony, a pionowego dodamy sobie 20, 20 z każdej strony, co możemy zauważyć po tych oto fioletowych paskach. Więc jeśli najedziemy na te łapki, te kreseczki, widzimy wartość, jaka tutaj jest. Możemy je kontrolować za pomocą oczywiście tych pól tutaj, ale możemy je również kontrolować za pomocą tych łapek, o których wspomniałem przed chwilą. I tak jak widzimy, od góry mamy troszkę inną percepcję tego odstępu niż od tego na dole, ze względu na to, jaki line height ma tekst. Poza tym tekst też inaczej postrzegamy niż granice tego kółka z awatarem, dlatego chciałbym, żeby z dołu było tego paddingu troszkę mniej, więc ustawiam tutaj 16 za pomocą tej łapki. Żeby było jeszcze ciekawiej, dodamy tutaj malutkie wypełnienie, dosłownie tyci tyci, żeby ten box miał więcej smaczku. Dzięki temu, że nasz pierwszy element na liście jest komponentem, a cała reszta to tylko instancje, jeśli chcę zmienić odstęp pomiędzy tym elementem a tekstem, to mogę to zrobić za jednym zamachem we wszystkich, po prostu ruszając tylko ten pierwszy. I tak właśnie teraz zrobiłem. Nie podoba mi się ten duży odstęp pomiędzy tymi wszystkimi elementami, dlatego wezmę sobie ten odstęp, po prostu złapię tutaj i zredukuję go. Zredukuję go dosyć znacząco, bo aż do zera. Teraz sobie jeszcze przeciągnę ten cały kontener na środek. No i wygląda fajnie. Ale jest jeszcze jedna ciekawa opcja w autolayoutie, która nazywa się pozycjonowaniem absolutnym i którą wam teraz pokażę.
Dobra, zrobiłem sobie tutaj taki przycisk. To, jak go robić, to już jest mało istotne tak naprawdę, bo to możecie zobaczyć w innych materiałach, ale spróbujmy go wrzucić tutaj. I tak jak widzicie, niestety, bądź stety, jeśli to chcecie zrobić, pojawia się jako kolejny element, który rozciąga cały ten kontener, a to nie jest efekt, który chcę osiągnąć. Efekt, który chcę osiągnąć, to to, żeby ten przycisk był najechany na <laughs> ten element, jeśli mogę tak powiedzieć, i dzięki najnowszej aktualizacji Figmy mogę to zrobić. Wybieram opcję Absolute Position. To jest ten przycisk tutaj. W tym momencie, jak widzicie, uznajemy za te elementy, które rozciągają cały kontener, wyłącznie nasze awatary. Ten element możemy przeciągnąć wtedy spokojnie tutaj, na przykład w ten sposób. Możemy też oczywiście skopiować go sobie za pomocą na przykład opcji Command D i przerzucić drugi taki, który będzie po drugiej stronie i możemy go na przykład w ten sposób odwrócić. I teraz widzimy, że mamy po dwóch stronach takie fajne, najeżdżające tutaj na nasze awatary przyciski. Czy to jest ładne, czy to nie jest ładne, to oczywiście jest osobna historia, natomiast to, jak to już to zastosujecie, to jest wasza sprawa. Jest jeszcze jedna rzecz, którą bym chciał wam pokazać, a <laughs> nawet więcej rzeczy. Dlatego usunę teraz te przyciski i pokażę wam coś jeszcze. Do tego muszę się pozbyć jeszcze tych imion. Oczywiście, kiedy mamy już kółka z awatarami, no to tutaj powinniśmy mieć na dole taki sam padding jak na górze. I tak jak widzicie, tutaj zostało już otwarte specjalne menu, które pozwala nam kontrolować paddingi indywidualnie. Jeśli chcielibyśmy się go pozbyć, to widzimy, że możemy kontrolować ten padding z obu stron jednocześnie, a jeśli chcemy mieć różne, no to musimy to menu rozwinąć, wtedy mamy więcej pól. No dobrze, ale zobaczmy, co się stanie, jeśli chcielibyśmy ten odstęp zredukować tak mocno, że będzie go <laughs> poniżej zera, tak żeby te awatary na siebie nachodziły. No i nachodzą na siebie i jest to w porządku, ale co jeśli chcielibyśmy zrobić, żeby ten element był na górze? Przecież jest już na samym szczycie listy warstw, czyli powinien być tak naprawdę ponad tym gościem i tak dalej, i tak dalej. Jak możemy to osiągnąć? Bierzemy cały ten kontener i klikam to menu z trzema kropkami i wybieram tutaj opcję Canvas Stacking z First on Top. W tym momencie zmienia się zupełnie kolejność tego, jak są te rzeczy układane. I w tym momencie to, co jest na samej górze listy warstw, jest rzeczywiście na górze listy, nie tylko listy, na górze tej warstwy.
Kolejna ciekawa rzecz, która się też pojawiła niedawno, to jest właśnie opcja Strokes, którą możemy ustawić na Included in Layout. To oznacza, że jest to bardziej zbliżone do tego, jak działa CSS. Kontenerowi ustawiłem stroke na 10, który jest inside, czyli jest w środku. Zauważcie jednak, że wysokość tego kontenera to 104. Mamy 64 wysokości tego awatara, 20 paddingu z obu stron, czyli 40, no razem daje to 104. Ale hej, mamy tutaj jeszcze przecież 10 na cały obrys, border bądź stroke, jak zwał, tak zwał. Jak do tego podejść? No cóż, klikamy sobie właśnie na ten element, na to menu z trzema kropkami i wybieramy Strokes Included in Layout. Dzięki temu nasz stroke, który ma 10, zostaje doliczony do wysokości całego kontenera i już teraz wynosi ona 124, tak jak widzimy tutaj. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym Wam pokazać, to opcja Spacing Mode, która została tutaj troszkę zmieniona w kontekście tego, co było tutaj wcześniej. Natomiast polega ona na tym, że jeśli wybierzemy sobie Space Between, to po prostu elementy zostają rozrzucone na maksymalną szerokość, na jaką sobie mogą pozwolić, z równymi odstępami pomiędzy sobą. Jeśli zmienię rozmiar kontenera, one będą ciągle zwiększały swoją przestrzeń między sobą. Przygotowałem tutaj trzy przyciski. Mały przycisk, który ma 16 line heightu, duży przycisk, który ma 40 line heightu i giga przycisk, który ma aż 70 line heightu. Więc jeśli weźmiemy sobie i zamkniemy je wszystkie we frame, który ma auto layout, a jak widzicie, już to zdążyłem zrobić, to możemy oczywiście kontrolować ich wyrównanie do dołu, do środka, do prawego środka, do górnego prawego rogu i tak dalej, i tak dalej. Ale CSS i Flex mają taką właściwość, która często może się przydać i wystarczy, żeby wziąć ten nasz kontener, który posiada elementy tekstowe, zaznaczyć i wybrać tutaj opcję Text Baseline Alignment, która sprawi, że elementy tekstowe dopasują się do siebie tak, żeby wszystkie miały jedną wspólną linię. Zauważcie, że jeśli poprowadzę tutaj dokładnie taką kreskę, one wszystkie będą na tej jednej linii, niezależnie od tego, jak duże te przyciski będą. Jeśli chcę na przykład zmienić rozmiar tego przycisku, to on się zmieni, owszem, ale ciągle tekst będzie wyrównany. Nieważne, jak duże będą te przyciski. Zobaczcie, że zrobię tutaj ekstremalny burdel i te przyciski już w ogóle nie przypominają przycisków. One ciągle się trzymają tego swojego miejsca na tej linii. Przypominam, czerwona linia. Natomiast jeśli wyłączę teraz tę opcję Text Baseline Alignment, to one po prostu się wyrównają, ale do całości, a nie do tekstu. I znowu mogę kontrolować ich pozycję za pomocą tego pudełka tutaj. Mam nadzieję, że Wam się przydało. Do zobaczenia następnym razem.